Witam oczywiście bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony kanał Porady Flowers, wszystkich bardzo serdecznie, widzów, oczywiście drodzy Państwo, się wszystkich witam. Jeśli oczywiście jeszcze tego nie robisz, to oczywiście dobijamy do 900 subskrypcji. Mam nadzieję, że w tym roku dobijemy do 1000. Cel jest tylko jeden, oczywiście 10 tysięcy subskrypcji. Jeśli jeszcze tego nie robisz, to oczywiście zostaw subskrypcję, łapkę w górę. No i również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, do zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka. No oczywiście do udostępnienia dalej tego filmu, żeby po prostu poszedł dalej świat. Także no cóż, w dzisiejszym oczywiście materiale, czy też filmie mniej więcej powiem na temat ukorzeniania roślin. Najgorszy błąd, jaki można popełnić przy ukorzenianiu roślin zielonych, obojętnie praktycznie jak. No oczywiście tu mamy na przykładzie, że Biedronka szeflerę, przykładowo, tak podaję szeflerę, po prostu wsadziła normalnie szeflerę do doniczki, bez żadnego ukorzeniacza, bez żadnego niczego, niczego, po prostu wsadziła. I teraz zobaczcie, co się dzieje, jak ją chcę ją wyjąć. No oczywiście ją nie mogę wyjąć, niestety, przykro mi, bo się okazało, że została ona ukorzeniona, prawdopodobnie. Tu, jak widzimy, jest drugi pęd ukorzeniony. O, zobaczcie, jak to jest ukorzenione. Czyli jest to, prawdopodobnie jest to wsadzone. No niestety nie idzie tego, niestety nie idzie tego wyjąć, bo to jest bardzo mocno ukorzenione. Biedronka bardzo mocno to ukorzeniła. Nie wiadomo, jak to zrobiła, tak dalej, ale prawdopodobnie popełniła jeden błąd taki, że po prostu od razu wsadziła do ziemi właśnie te dwa liście. Jak widzimy, mamy tu liście od szeflery, także je będziemy ukorzeniać. Także niedługo też myślę, że mniej więcej w jaki sposób, tak dalej. Także wszystko się mniej więcej dowiecie. Teraz praktycznie rzecz biorąc. No oczywiście muszą te praktycznie rany, co tu mniej więcej widzimy, schnąć około 12 godzin. Po 12 godzinach możemy je ukorzeniać dać, w ukorzeniacz dać i po prostu wsadzić z ukorzeniaczem do ziemi. Wtedy mamy pewność, że nasze liście szeflery nie będą ani żółknąć, ani brązowieć, ani nic, praktycznie nic nie robić, bo to jest oczywiście najlepszy sposób, nie od razu do ziemi, tylko po prostu ukorzeniać i dopiero po czasie 12-godzinnym lub po 24 godzinach. Praktycznie mamy godzinę, dochodzi 19.
Także liczę, że około 5 godzin, no gdzieś tak około 7 rano możemy zacząć wsadzać. Także 10, 7 rano będzie dobry czas, żeby ukorzenić tą roślinę w kubeczek. Oczywiście pamiętajmy o mikroklimacie, żeby to zakryć. No i oczywiście o zraszaniu ziemi, tak? Nie podlewaniu, tylko po prostu zraszaniu ziemi. I w taki sposób możemy uniknąć brązowienia i żółknięcia liści, ale przede wszystkim nie popełnimy tego błędu, co praktycznie popełniła Biedronka, tak? Bo jest naprawdę, tego po prostu nie da rady wyciągnąć. Zobaczcie. To jest najgorszy błąd, jaki Biedronka popełniła. Kuźwa, tego nie idzie. Zobaczcie, ja to naciskam, ale to nie chce się wbić, nie chce się wyciągnąć tego, nie? To jest po prostu najgorszy błąd, jaki tylko może być. Zobaczcie, to jest puent. Chcę wam pokazać po prostu. Zobaczcie, jak to jest głęboko. A zobaczcie tutaj. Zobaczcie, jak to jest wygląda. Ja tą oczywiście szeflerę będę przesadzał jutro może. Także jutro oczywiście zapraszam na kolejny materiał z cyklu oczywiście przesadzanie, wiosenne przesadzanie szeflery. Także tam oczywiście zapraszam. Możliwe, że też się pojawi jutro materiał o przesadzaniu kliwi. Także też również zapraszam. Także w taki sposób nie powinniśmy po prostu popełniać takich mniej więcej skromnych błędów. Także oczywiście tyle z mojej strony, także ja oczywiście się będę z wami żegnam, także do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych, także na razie. No i oczywiście pozdrawiam.